Tu i cel. Na tych, co tam stoi taki chłop jakiś. Pal.
Ale
O, super. Bardzo, bardzo dobrze.
Dobrze, Bart.
O, fajna Pięknie.
110 metrów, panowie, kurwa.
Dobry strzał.
Możemy trochę podejść
Nie łapie?
Ale to się, no nie łapię. O, teraz łapię.
I cel. Chyba nie ma. Dobra, lecimy na 3, 4, lecimy. Krok ponieważ trzymałeś. Pieprzamy się.
O kurwa.
Lecę, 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 lecę. Chodźcie ze mną.
Teraz napierdalamy, nie?
Pluton, stój, ogień dowolny.
No.
Na pas. Strzelać, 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 strzelać. Tył masz. W lewo, masz. Przez lewo masz, to kląc masz. Krok podwójnie za masz. Na lewo możecie przejść, fajne tam są pozycje, druga linia.
130 pingu, coś
To kląc masz. Przez lewo masz. Uciekamy, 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 uciekamy. Przez prawo masz. Do kląc masz. Przejmę najwyższy rangą.
Ej, no szybko.
Się wychyli. Cel na kolumnę, która przebiega, pal.
To nasi!
O,
Ja pierdolę.
Ale cela mieliście nieźlego, wam powiem niezłego.
Tak,
Ale
Ja trafiłem swojego.
No co?
Do kolumny. Nie, bo mogę dostać degrada, to będzie <laughs> kurwa punkt honoru.
Nami jest za kwiatkiem, za kwiatkiem, za paprocią.
Ała.
Ty masz.
Miałem na głowę.
Han, cofaj się, kurwa, chcesz jeszcze przeżyć, nie? To wojnę. O,
Stój, stój.
Co to było teraz w ogóle, teraz ała?
Widziałem tą pierdoloną kulę, kurwa.
Ja widziałem jak dostałem tylko.
Tak.
Co tam
O jest.
Patrzyłem się do tyłu i patrzę, jeb.
Odleciał nam jeden rekrut chyba. Znaczy ping miał i odleciał.
No odleciał, odleciał.
No nie widzisz psa?
Coś bym powiedział.
No, niektórzy mają, wiesz, no marzenia latać, no.
To jest cichociemny, on ich od tyłu weźmie wszystko.
<laughs> Tak. Szpiega mamy. To po mojej lewej masz?
I nazywa się
Tam stój, tu i cel. Na tych, co się poddają. Przed nami są. Na głowy. Pal.
O, misklik.
Ty masz, spoko.
Nic nie widać było.
Medyk.
Pluton, stój do prawej.
No, równo jest.
Dobry strzał, Jerdos. Oj, dobrze, zabijamy. Druga linia pięknie zagrała. Po mojej prawej formacie Pluton, stój, tu i cel, na linię przed nami na pas. Pal.
O kurwa.
Aj.
Zginąłem.
Przejmuję kto najwyżej. Jerdos chyba.
To możesz ładować.
Ja pierdolę.
No.
Kurwa. Ale zamiotło.
Ale się pomieszaliśmy teraz.
Tak, Już jest dobrze. Czekam, aż jakaś linia wystawi się.
Tam w oddali, w kurwa na 400 metrów chyba, nie no.
Będziemy bagnety zdejmować.
Bardzo daleko.
Będziemy bagnety.
Tam jest artyleria, bardzo daleko, 8 sylwetek nad.
Artyleria.
I robicie taki, wiecie, mortar, taki, wiecie, parabolą, pal. <laughs> Spadnie im na tego, na głowę.
Ale my się pierdolą.
Krok zwyczajny za marsz, panowie, krok zwyczajny.
Ty, on szukał śmierć, kurwa.
O ja pier...
Krok podwójny za marsz.
Ta kula przeleciała przecież przez niego, kurwa.
No to właśnie było
Nie, ona dosłownie pomiędzy dwoma głowami, tak pomiędzy.
Takich ludzi ja potrzebuję właśnie.
Po co odchyli głowę na bok i leci, nie ma kuli.
Odkrył jeden prosty sposób, jak stać się nieśmiertelny. Zobacz jak.
Matrixa odpalił, kurwa, i bulletproofa miał.
Pluton, stój, tu i cel. O, na lewo jest linia, na lewo, na lewo, na south east.
Tutaj w lewo.
Wychyla się na głowy. Powyżej jeszcze, na lewo, na lewo, Na lewo, panowie, na lewo.
Na lewo, czemu prawo?
Pal.
Ała, kurwa. Ja pierdolę.
Panowie, jak jest na lewo, to po prostu... Przez prawo, prawo, krok podwójny za mną. Masz? Jezu!
Aj.
Przeklęta artyleria.
No tak dobrze żarło.
No.
Pół sylwetki nad. Pal. Ładnie, piesiak. Przez lewo, w lewo, krok zwycięstwo masz. Cofniemy się i wiecie... O wow.
To?
Jak to?
Ale to jest pobugowane.
No. Szczególnie po której stronie ma formować Pluton. Pluton... Tuj, tuj, cel, linię przed nami, przed drzewie na pas. Pal. Ładnie, ładnie. W tył marsz.
Ładnie.
Plątuj cel na połowę dymu, tego po lewej dymu, Pluton pal.
O, poszło, kurwa.
W tył marsz.
Połowa dymu poszło, nie? Grubo i teraz dostanę kapustę.
To stój. Krok zwyczajny naprzód marsz. Formować na linii, równej do prawej.
Wow. O kurwa, Franta Mrazek, kurwa jakiś.
Dołączcie do naszych najlepiej.
Marsz. Po mojej lewej. Pluton. Równaj na linii cel. Oj. Przejmuj najwyższy rangą.